Serwus! Czy poznajecie ten głos? Tak, to głos najsłynniejszego Garbusa na świecie. Garbusa, którego ożywił Walt Disney. Ma numer 53 na boku, perłowo-biały lakier i paski w kolorach amerykańskiej flagi. Nie mówi ani słowa, a jednak jest jedną z najbardziej wyrazistych postaci w historii kina Disneya. Dziś nie będziemy mówić o aktorach, którzy siedzieli za kierownicą. Dziś skupimy się na prawdziwej gwieździe, jaką zwykł być właśnie Volkswagen Garbus z 1963 roku i który właśnie stał się jakby żywą istotą. Jakie triki inżynieryjne sprawiły, że auto jeździło samo w czasach przed erą komputerów? Poznajcie prawdziwą historię i techniczne sekrety Herbiego, czyli niesamowitego Garbusa. Dzisiaj poznamy tajemnicę konstrukcji tego auta. Jednak zanim spojrzymy na jego działanie i prześledzimy sobie technikalia, spójrzmy sobie na jego linię czasu. Początek tej legendy zaczyna się z filmem Kochany Chrząszcz, który został wydany w 1968 roku i można powiedzieć, że jest to era Jima Douglasa, czyli pierwszego właściciela Herbiego. Jim Douglas był kierowcą wyścigowym z problemami, no i kluczowe wydarzenia, które się wydarzyły, no to zakup, gdzie Herbie stoi w luksusowym salonie Petera Thorndike'a, gdzie zostaje zakupiony przez Jimmy'ego Douglasa. Jednak to Tennessee Steinmetz, czyli mechanik i przyjaciel Jima, odkrywa, że auto, które zostało przywiezione do ich domu, ma duszę i nazywa go Herbie na cześć swojego wuja boksera o złamanym nosie przypominającym maskę Garbusa. Herbie zaczyna wygrywać lokalne wyścigi i pokonuje znacznie potężniejsze od siebie maszyny. Jim przez to staje się arogancki i chce kupić Lamborghini, a obrażony Herbie ucieka i próbuje popełnić samobójstwo. Jest to właśnie słynna scena na moście Golden Gate. I tu wielkim finałem był wyścig Eldorado, gdzie Herbie uszkodzony przez Thorndike'a rozpada się na dwie części tuż przed metą. Tył auta przekracza linię mety pierwszy, a przód drugi. Herbie zajmuje pierwsze i trzecie miejsce w tym samym wyścigu. Później mamy czas pani Steinmetz, czyli film Garbi znowu w trasie z 1974 roku. Tutaj właścicielką Herbiego jest właściwie pani Steinmetz, czyli ciotka Tennesseego, Jim wyjechał ścigać się do Europy i zostawił auto pod opieką właśnie ciotki. Tutaj widzimy już Herbiego, jakby był na zasłużonej emeryturze i mieszka sobie w San Francisco. W filmie jest pokazany konflikt, gdzie bezwzględny deweloper Alonzo Hawk chce zburzyć remizę strażacką, w której właśnie mieszka pani Steinmetz, by zbudować tam wieżowiec. Herbie pokazuje znowu swoje zdolności, jeździ pionowo po ścianach budynku i po gzymcach wieżowców. A w finale Garbi zwołuje całą armię garbusów i zmusza Alonzo Hawka do kapitulacji. Później następuje powrót Jima. W filmie z 1977 roku Garbi jedzie do Monte Carlo. I tu znowu właścicielem jest Jim Douglas, gdzie teoretycznie po 12 latach Jim razem z jego mechanikiem wracają do wyścigów Garbusem. No i tu widzimy Herbiego, który bierze udział w wyścigu Trans-France z Paryża do Monte Carlo. W całym filmie jest pokazany wątek kryminalny, gdzie złodzieje kradną słynny diament i ukrywają go w zbiorniku Garbusa. Jest też tu pokazany wątek miłosny pomiędzy Herbim i Giselle. A Giselle to Lancia Scorpio, de facto jednej z rywalek w wyścigu Trans-France. Tu właściwie pierwszy raz widzimy coś w rodzaju mowy ciała, gdzie auta wskazują na zakochanie. Widzimy maślane oczy, kołysanie się i zdecydowanie ta mimika z filmu na film ewoluuje. Mimo wszelkich przeszkód, miłosnych rozterek czy też przeszkód kryminalnych, Herbie zwycięża wyścig Trans-France, a przy okazji tego chwyta złodziei, którzy ukradli klejnot. I to de facto ostatni film, w którym widzimy Jima jako kierowcę Herbiego, ponieważ później w 1980 roku, gdzie Garbi jedzie do Rio, jego właścicielem staje się DJ i Pete, a Pete był siostrzeńcem Jima Douglasa. Jim przekazał im auto w Puerto Vallarta, czyli w Meksyku, gdzie widzimy Herbiego w nieco gorszym stanie i on zostaje odebrany z portu. Jednak w całym tym filmie nie widzimy bardzo, żeby Herbie się ścigał. Przede wszystkim widzimy przyjaźń z Paco. Nasze autko zaprzyjaźnia się z meksykańskim sierotą, który nazywa go Ocho. Ocho to po hiszpańsku 8, czyli suma cyfr 5 i 3.
Do tego w trakcie całego filmu widzimy incydent z bykiem, gdzie Herbie wjeżdża na arenę koridy i walczy z bykiem, pokonując go. No i tutaj też mamy lekko kryminalny wątek, gdzie Herbie razem z Paco chwytają złodziei, którzy próbowali przechwycić starożytny skarb. Dopiero w piątym filmie udaje nam się poznać genezę powstania Herbiego. W filmie Kochany Chrząszcz, tak, znowu powtarza się tytuł, film wyszedł w 1997 roku i tu właścicielem jest Hank Cooper. Herbie już jest w zdecydowanie fatalnym takim stanie, gdzie jest zardzewiały i właściwie nikt go nie chce, nikt go nawet nie poznaje. W trakcie filmu poznajemy twórcę Herbiego, doktora Gustawa Stumpfela. Dowiadujemy się, że Herbie ożył, bo wpadło do niego zdjęcie ukochanej doktora podczas odlewania bloku silnika. W trakcie tego filmu widzimy też powstanie Horace'a, czyli The Hate Buga. Tak jak Herbie był The Love Bugiem, tak Horace jest The Hate Bugiem. Czyli zły charakter, który jest czarnym garbusem i jest zdecydowaną odwrotnością naszego Garbiego. Horace jest agresywny i uzbrojony po zęby. Jednocześnie w tym filmie widzimy śmierć, ale też i zmartwychwstanie, ponieważ Horace niszczy Herbiego, a dzięki pomocy doktora Stumpfela i wielkiemu powrotowi Jima Douglasa, Hank Cooper razem z całą ekipą odbudowuje Herbiego i później w finałowym wyścigu pokonują Horace'a, przy czym Horace można powiedzieć, że popełnia samobójstwo. No i dochodzimy do ostatniego filmu, gdzie w 2005 roku Garbi staje się superbryką. Tutaj właścicielką jest Maggie Payton, czyli córka legendarnego kierowcy NASCARu. Widzimy moment, gdzie Maggie nabywa go na złomowisku, później ściga się po ulicach, ale docelowo trafia z powrotem na tor delikatnie przebudowany i wygrywa kolejne zawody. No i tutaj już też widzimy zdecydowany przeskok, jeśli chodzi o technologię CGI, bo w tym filmie Herbie ma taką naprawdę faktyczną mimikę. Rusza zderzakiem, mruga reflektorami w sposób taki animowany. No i na przykład wygrywa wyścigi, wspinając się na ogrodzenie, czy ślizgając się po barierce, tak jakby był deskorolką. Skoro już znamy historię jego linię czasu, to czy zastanawialiście się kiedyś, jak to w ogóle działało? W czasach, kiedy komputer zajmował cały pokój i służył głównie do obliczania trajektorii lotu rakiet, a inżynierowie Disneya musieli sprawić, by tona stali okazywała uczucia. Jednak jak to się w ogóle zaczęło? Jest rok 1968. Walt Disney Studios przygotowuje film na podstawie książki Car Boy Girl. Potrzebują oni samochodu, który będzie antytezą amerykańskiej mocy. Ma być mały, niepozorny i trochę żałosny. Producenci szukali samochodu do filmu The Love Bug, czyli Kochany Chrabąszcz. Zorganizowano więc nietypowy casting. Na parkingu ustawiono Toyoty, Volvo, TVR i MG oraz jednego Volkswagena. I to właśnie Volkswagena Garbusa. Obserwowano reakcję pracowników studia podczas przerwy na lunch. Większość aut po prostu mijali, ale przy Garbusie działo się coś dziwnego. Ludzie uśmiechali się do niego, a niektórzy nawet go głaskali. Decyzja zapadła natychmiast. Garbus miał w sobie naturalny czynnik przytulania. Disney wybrał model Volkswagen Beetle Type 1 z 1963 roku w kolorze L87 Pearl White. W pierwszym filmie marka Volkswagen ani razu nie pada z ust aktorów, a znaczki zostały usunięte. Herbie był po prostu małym samochodem, ale wszyscy wiedzieli, kim on jest. W 1968 roku Volkswagen of America nie widziało po prostu potencjału w filmie Disneya. Uważali, że to głupia komedia. I właśnie dlatego Herbie w pierwszym filmie nie ma znaczków i logotypów Volkswagena, a bohaterowie mówili o nim mały samochód lub Douglas Special, ale nigdy Volkswagen. Film okazał się gigantycznym hitem i dosłownie uratował sprzedaż Garbusa w USA, która pod koniec lat 60. zaczynała spadać. Po premierze filmu salony Volkswagena przeżyły oblężenie. Przy produkcji sequeli Volkswagen już błagał o współpracę i dostarczał samochody za darmo, a znaczki wróciły na swoje miejsce. A skąd wziął się jego wygląd? To też nie przypadek. Słynny numer 53 pochodzi od Dona Drysdale'a, czyli miotacza Los Angeles Dodgers, ulubieńca producenta Billa Walsha. A kolory pasków? Otóż czerwony, biały i niebieski to barwy patriotyczne, ale w matowym, nieco wyblakłym wydaniu, by pasowały do perłowej bieli L87 Pearl White. Ciekawostka techniczna. Aby wnętrze nie odbijało świateł studyjnych i kamer, całe wnętrze Herbiego, czyli deska rozdzielcza i słupki, zostały przemalowane specjalną szarą matową farbą I to jest pierwszy z trików, który zastosowano. Dlaczego w ogóle perłowa biel L87 Pearl White? Reżyser Robert Stevenson wybrał ten kolor nie dlatego, że był ładny, ale ze względów czysto praktycznych. Podczas nocnych zdjęć biały samochód był najlepiej widoczny w kamerze i najłatwiej było go po prostu oświetlić. Czerwony czy niebieski zlewałby się z tłem. Wiemy, że Herbie porusza się sam z siebie. I to jest najważniejszy punkt techniczny całej tej sagi. Jak sprawić, by auto jechało dynamicznie w ruchu ulicznym San Francisco bez widocznego kierowcy? Pamiętajcie, żadnego zdalnego sterowania zdolnego udźwignąć taką masę wtedy nie było. Rozwiązaniem był system Blind Driver, czyli ślepy kierowca. Zespół efektów specjalnych Disneya całkowicie przebudował system sterowania. Oryginalna kolumna kierownicza i pedały zostały odłączone. Zamiast tego stworzono skomplikowany system przekładni i linek, który przeniósł sterowanie na tylną kanapę. Kierowca kaskader siedział skulony na podłodze w miejscu tylnej kanapy. Miał tam małą kierownicę, przedłużone dźwignie sprzęgła, hamulca i gazu oraz przedłużony drążek zmiany biegów. Przednie fotele były specjalnie skonstruowane tak, by oparcie kierowcy ukrywało go przed kamerą. Ale jak on widział drogę? To jest najbardziej przerażająca część. Czasami patrzył przez szpary w tapicerce fotela, ale w trudniejszych ujęciach wizjer był ukryty w ozdobnej kratce wlotu powietrza pod przednią szybą. Jakie było pole widzenia? Wielkości paczki papierosów. W wielu scenach kierowca był dosłownie ślepy i jechał wyłącznie na komendy radiowe reżysera. 3 metry prosto lub teraz ostro w lewo. Takie komendy słyszał nasz kaskader. A kaskaderem, który zasiadał za kierownicą, tą tylną kierownicą, był Carey Loftin. Ten sam człowiek, który prowadził Forda Mustanga w filmie Bullitt. I to pokazuje, jak trudne było prowadzenie Herbiego. Wymagało to elity kaskaderów, by auto grało, a nie tylko jechało. Kolejnym zdumiewającym faktem była prędkość Herbiego. Disney miał problem. Seryjny Garbus z 1963 roku miał silnik o pojemności 1200 cm3 i około 40 koni mechanicznych. Do setki rozpędzał się w bardzo długim czasie. Jakby moglibyśmy to mierzyć kalendarzem. Jak więc uwiarygodnić sceny, w których Herbie wygrywa z autami GT? Odpowiedź brzmi Porsche.
Do scen wyścigowych zbudowano specjalnego Herbiego, znanego jako Herbie numer 2. Pod jego maską wylądował silnik z Porsche 356 Super 90. Dodano hamulce też z Porsche, usztywniono zawieszenie, które wykonało Koni i do tego dołożono klatkę bezpieczeństwa. Ten egzemplarz naprawdę potrafił osiągać 180 km na godzinę. A co ze słynnym stawaniem dęba? To czysta fizyka, a nie CGI. Silnik Porsche dawał moc, ale to nie wystarczało. Z tyłu auta montowano setki kilogramów ołowiu jako balast. Dzięki temu środek ciężkości przesuwał się tak bardzo do tyłu, że wystarczyło gwałtowne puszczenie sprzęgła, by przód wystrzelił w górę. Oczywiście kaskader nic wtedy nie widział, patrzył dosłownie w niebo. Dźwięk Herbiego w filmie to też inżyniera dźwięku. To nie jest czysty Garbus. Dźwiękowcy stworzyli hybrydę nagrania silnika Volkswagena, które zostało nałożone na warkot silnika Porsche, a czasem nawet dodawano odgłosy sprężarki. To miało dać podświadome wrażenie, że to małe auto ma wielkie serce. W finałowej scenie pierwszego filmu Garbi jest przecięty w pół. W tej słynnej scenie Garbi rozpada się na dwie połówki i tutaj nie użyto makiety. To był prawdziwy Garbus przecięty palnikiem. A jak to jechało? Pod przeciętymi krawędziami zamontowano małe kółka samonastawne, takie jak w wózkach sklepowych. Dzięki temu tył z silnikiem napędzał się sam, a przód, gdzie siedział kierowca, toczył się już siłą rozpędu, sterowany przez ukryte linki. Jak wyglądała technika skoku? Jak właściwie było zrobione to, że Herbie latał? Sceny skoków były de facto najbardziej kosztowne, ponieważ zastosowano specjalną konstrukcję do skoków, właśnie budowano auta o niemal pustym wnętrzu. Miało to na celu odelżenie konstrukcji, tak żeby było go łatwo rozpędzić i żeby łatwo niósł się w powietrzu. Dodatkowo zastosowano system katapulty. Często nie polegano na samej prędkości auta. Pod podwoziem montowano system tłoków azotowych, które uderzały w ziemię w ułamku sekundy, wyrzucając auto w górę na wysokość kilku metrów. A lądowanie? Po każdym takim skoku Garbus był w zasadzie do wyrzucenia. Rama Garbusa nie jest konstrukcją nośną, to nadwozie przykręcane do płyty podłogowej, więc przy uderzaniu auto dosłownie zginało się na pół i tworzyło właściwie taki kształt banana. Ekipa techniczna miała zawsze w zapasie 3 do 4 identycznych samochodów, które były gotowe na podmianki. A jak wykonywano zbliżenia w tym samochodzie? Te zbliżenia takie Emocjonalne. W scenach, gdzie aktorzy rozmawiają z Herbiem lub auto ich, powiedzmy, tuli, na przykład drzwiami, używano specjalnego egzemplarza, który nie miał silnika. Wnętrze było wyłożone dodatkowym wygłuszeniem, by mikrofony aktorów nie zbierały echa z metalowej budy, a jego prawdziwe emocje aktorzy odczuwali przez to, że ekipa techniczna za pomocą linek poruszała fotelem pasażera lub kierownicą w rytm rozmowy. To sprawiało, że aktorzy podświadomie zaczynali traktować auto jak żywego partnera scenicznego, co przełożyło się na niesamowity realizm ich gry. W latach 70. Herbie stał się bardziej kreskówkowy. Wymagało to nowych rozwiązań w filmie Garbi znowu w trasie z 1974. Herbie musiał otwierać drzwi, by uderzyć policjanta albo mrugać reflektorami. Zaczęto stosować technikę, którą dziś nazwalibyśmy animatroniką analogową. Setki metrów linek fortepianowych, tak zwanych piano wire, ciągnęły się za samochodem do operatorów poza kadrem. Jedna linka do otwierania maski, inne do drzwi. Ale w Herbie Goes to Monte Carlo inżynierowie przeszli samych siebie. Zainstalowano system hydrauliczny w zawieszeniu, który pozwalał na niezależne sterowanie każdym kołem. Herbie mógł przyklęknąć na jedno koło, zrobić ukłon, podnieść tył i pokazać tym radość lub kołysać się na boki z ekscytacji. Kierowca miał w środku panel sterowania zaworami hydraulicznymi, a to był taniec na czterech kołach. Użyto też technik matte painting, czyli domalowywanie tła na szkle i miniatur. Scena na moście Golden Gate to połączenie modelu w skali i zdjęć trikowych. W tamtych czasach efekty specjalne oznaczały budowanie, spawanie i malowanie, a nie renderowanie. Dodatkowo Herbie jest znany z tego, że sikał olejem po ludziach, którzy nie do końca mu się podobali. Było to możliwe przez to, że w nadkolach zostały ukryte zbiorniki ciśnieniowe. Co ciekawe, na planie rzadko używano prawdziwego oleju silnikowego, no bo był też trudny do zmycia, czy to z kostiumów, czy z podłogi. No i był też śliski dla kaskaderów. Zazwyczaj była to melasa albo syrop czekoladowy lub też woda zabarwiona barwnikiem spożywczym. No i w czasie dwóch ostatnich filmów wchodzimy już w CGI. W 1997 roku, gdzie wyszedł film The Love Bug, widzimy zwiększoną pracę z CGI. Momenty, gdzie Herbie toczy pojedynek taneczny z Lowriderem. Tam widać po prostu, że weszło CGI. Dodatkowo mimika twarzy samego Herbiego, jak i Horace'a również były w większości animowane przez CGI. Jednak to film z 2005 roku, Garbi Superbryka z Lindsay Lohan w roli głównej, najbardziej podzielił społeczność fanów. Disney postanowił, że mechaniczne ruchy to już za mało. Herbie musiał mieć twarz. Zbudowano ponad 30 różnych wersji Garbusa do jednego filmu. Był tak zwany meme car i był to w pełni animatroniczny model, który nie jeździł, ale ruszał wszystkim. Od anteny przez daszki reflektorów brwi, aż po zderzak, czyli jego usta. Ale tam, gdzie mechanika nie dawała rady, weszło CGI. Wiele reakcji Herbiego w tym filmie to komputerowa animacja nałożona na prawdziwe auto. Dla purystów to był cios. Magia oryginalnego Herbiego polegała na tym, że był samochodem, który zachowywał się jak człowiek. Wersja z 2005 roku zrobiła z niego postać z kreskówki uwięzioną w ciele samochodu. Subtelna różnica, ale kluczowa dla odbioru realizmu. Technicznie jednak film z 2005 roku zaimponował czymś innym. Race Car Herbie. W tym filmie był prawdziwym potworem. Miał silnik o mocy 200 koni mechanicznych i był w stanie naprawdę konkurować w ujęciach z samochodami wyścigowymi. To był najszybszy fizycznie istniejący Herbie w historii. A co stało się z tymi setkami garbusów, które występowały w roli Herbiego? Większość niestety skończyła tragicznie. W czasach przed CGI, jeśli scenariusz wymagał zniszczenia auta, po prostu je niszczono. Herbie był wielokrotnie zgniatany, palony i topiony. Jednak kilka kluczowych egzemplarzy przetrwało. Słynny Herbie No. 2 z pierwszego filmu tak. Ten z silnikiem Porsche został odnaleziony w opłakanym stanie w jakimś magazynie. Po renowacji, która zachowała jego filmowe blizny, został sprzedany w 2018 roku za rekordowe 128 700 dolarów. Dziś Herbie to ikona popkultury. Dla Volkswagena była ona wybawieniem. W latach 60. zmienił wizerunek auta z nazistowskiego dziedzictwa na symbol Flower Power, ale też symbol wolności. Historia Herbiego uczy nas jednego. W kinie nie do końca chodzi o perfekcję pikseli, jednak chodzi o duszę. Twórcy z lat 60. i 70. używali linek, przekładni i ołowiu, by ożywić kawałek blachy i zrobili to tak dobrze, że do dziś, widząc białego garbusa na ulicy, czekamy, aż mrugnie do nas reflektorem. I tu kończy się historia legendarnego Herbiego.
Napiszcie w komentarzu, czy oglądaliście filmy, czy pamiętacie wszystkie 6 filmów, który z tych filmów był waszym ulubionym i jaki jest wasz stosunek do Garbusa. Jeśli ten materiał wam się podobał, to zostawcie lajka i zasubskrybujcie kanał, żeby nie ominęły was kolejne ciekawe treści związane z motoryzacją. Z tego miejsca ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnym materiale. Serwus!